Czy wiesz, że prawidłowa eksploatacja przydomowej oczyszczalni ścieków nie tylko chroni środowisko, ale także oszczędza Twoje pieniądze? Dziś pokażemy Ci, jak unikać najczęstszych błędów i cieszyć się sprawnie działającą oczyszczalnią przez lata. Pierwszym i najczęstszym błędem jest nieregularne usuwanie osadów. Zbyt duża ilość osadu czynnego w zbiorniku może zakłócić proces oczyszczania i prowadzić do poważnych awarii. Jak tego uniknąć? Regularnie kontroluj poziom osadu. Prosty test sedymentacyjny pozwoli Ci ocenić, czy nadszedł czas na odpompowanie nadmiernego osadu czynnego. Pamiętaj, aby zawsze kierować się instrukcjami producenta. Chemikalia, oleje, tłuszcze czy odpady stałe mogą być zabójcze dla pożytecznych bakterii w oczyszczalni. Unikaj wylewania do kanalizacji agresywnych środków chemicznych i tłuszczów. Wybieraj biodegradowalne środki czystości i ekologiczne detergenty. Zasada jest prosta. Nigdy nie wprowadzaj do systemu kanalizacyjnego substancji, które są silnie bakteriobójcze. Silne środki bakteriobójcze mogą zabić mikroorganizmy znajdujące się w oczyszczalni. Wybieraj ekologiczne środki czystości. Dzięki temu zapewnisz równowagę mikrobiologiczną w swojej oczyszczalni ścieków. Podpaski, patyczki do uszu czy chusteczki nawilżane mogą prowadzić do poważnych zatorów. Wszystkie odpady stałe wyrzucaj do kosza. Tłuszcz z patelni zbieraj i utylizuj w odpowiedni sposób. Nie wylewaj go do zlewu. To zaszkodzi Twojej oczyszczalni i doprowadzi do zatkania rur kanalizacyjnych. Czy wiedziałeś, że woda deszczowa może przeciążać Twoją oczyszczalnię? Upewnij się, że instalacja oczyszczalni jest odpowiednio zabezpieczona. Krawędź zbiornika powinna wystawać pięć do dziesięciu centymetrów ponad poziom gruntu, aby zapobiec napływowi wody opadowej i roztopowej. Prawidłowa eksploatacja przydomowej oczyszczalni ścieków to klucz do jej długowieczności i efektywności. Unikając błędów, nie tylko oszczędzasz pieniądze i nerwy, ale także chronisz środowisko. Jeśli masz pytania lub potrzebujesz profesjonalnej porady, skontaktuj się z nami, dzwoniąc pod numer sześćset dziewięć czterysta sześć sto czterdzieści siedem albo napisz na adres doradca techniczny małpa eko myślnik house kropka info. Dziękujemy za uwagę. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z najnowszymi poradami. Eko House, ochrona środowiska zaczyna się w domu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.